Szczęść Boże! Witam Was na kolejnej katechezie. Dziś czwarte przykazanie. Jezus uczy nas kochać i czcić swoich rodziców. I jak słyszymy w obietnicy tego przykazania, abyś długo żył na ziemi i czynił sobie ziemię poddaną. Więc chcesz żyć długo? Recepta w czwartym przykazaniu. Szanuj, kochaj, miłuj swoich rodziców. Ta dzisiejsza katecheza do tego nas prowadzi. Pomódlmy się za naszych rodziców, dziadków, nauczycieli, za naszą ojczyznę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Czas czwartego przykazania to uświadomienie sobie tej wartości, że Jezus nas uczy szanować rodziców. Pamiętamy tą scenę z Ewangelii, kiedy to Chrystus zagubił się w świątyni. Ale potem ewangelista zanotował tam kluczowe zdanie. Jezus wrócił do Nazaretu i był im poddany, to znaczy był im posłuszny. Jezus uczy nas posłuszeństwa swoim rodzicom. Ale na początek zastanówmy się, jakie są pierwsze słowa małych dzieci. Zazwyczaj to jest mama, tata. Możecie zapytać swoich rodziców, co powiedzieliście pierwsze. Dlaczego są to słowa właśnie mama, tata? Ponieważ to z nimi jesteśmy od pierwszych dni własnego życia. Dlaczego rodzice są tak bardzo potrzebni każdemu dziecku? Żeby nam pomagali, żeby nam doradzali, a nade wszystko, żeby nas kochali. Co zawdzięczamy naszym rodzicom? Pewnie wiele rzeczy teraz sobie odpowiecie, co zawdzięczamy naszym rodzicom. W końcu, czego rodzice mogą od nas oczekiwać w zamian? Przede wszystkim najważniejszego słowa miłości. W odpowiedzi na ich miłość, za to, że ich miłość dała nam życie. I to im przede wszystkim zawdzięczamy. Zawdzięczamy im życie.
Bo rodzice dali nam życie i to nas zobowiązuje właśnie do miłości. Do miłości, do posłuszeństwa, do szacunku. Tak jak uczy nas Jezus Chrystus. Czcij ojca Twego i Twoją matkę, abyś długo żył na ziemi, którą Pan Bóg Twój Ci daje. Chcesz żyć długo? Stosuj się do czwartego przykazania Bożego. To nie jest moja obietnica, obietnica Twoich rodziców, ale przede wszystkim obietnica Pana Boga. Abyś długo żył na ziemi, to szanuj swoich rodziców. I do czego nazywa to przykazanie? Przede wszystkim do szacunku. Posłuchajmy, jak przedstawili to pewni uczniowie.
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Mody na Boga.
To już kolejny odcinek związany z przykazaniami Bożymi. Teraz zobaczycie pięć scenek związanych z, przy- z przykazaniem, które dziś będziemy omawiać. Waszym zadaniem jest odgadnąć, o jakie przykazanie chodzi.
Która jest godzina?
Ósma.
O której miałaś być w domu?
O dziewiętnastej.
To ile masz spóźnienia?
Godzinę.
Dlaczego?
Bo moi koledzy nie szli, więc ja też nie szłam.
A co mnie twoi koledzy interesują, kochana?
No bo, no bo, no bo fajnie było na polu i mi się nie chciało wracać.
A my z mamą cały czas się boimy o ciebie.
Ale no to trudno, no nie miałam jak zadzwonić, bo mi się telefon wyładował.
Masz szlaban na najbliższy tydzień na komputer i telewizor.
Jesteś okropny!
Dzień dobry.
Do widzenia.
Przegiąłeś zeszyt uwag.
Zapomniałem.
Jak zapomniałeś?
Został w domu.
Dzwonię do rodziców, wszystko im powiem. A wy chować te komórki, bo pozabieram. A od kiedy to czytamy na lekcji? Chować te książki. A ty od kiedy tu siedzisz?
Pozwoliły mi.
Wcale nie, ona się tu sama dosiadła.
Idź na swoje miejsce, już!
To czemu nie ona?
Wracaj na swoje miejsce. Siedź prosto.
Przepraszam cię, chłopczyku, ale ja tu chciałam usiąść.
Kto pierwszy, ten lepszy.
Czy ktoś by mi mógł ustąpić miejsca?
Dzień dobry.
Dzisiaj na lekcji zajmiemy się hymnem Polski. Ale najpierw muszę wam przypomnieć, że gdy usłyszymy słowa do hymnu, wstajemy i głośno śpiewamy. Dobrze? Do hymnu! Źle! Co to miało być?
Zuzia, ja chcę dzisiaj grać pierwsza na komputerze.
Nie, bo ty grałaś wczoraj, więc dzisiaj ja.
Nieprawda, kłamczuchu.
Ty jesteś kłamczuch.
Idę do mamy.
Tu sobie idź.
No to jak? Wiecie, o które przykazanie chodzi?
Chyba o czwarty, ponieważ, ponieważ pierwsza scenka mówi o nieposłuszeństwie rodzicom, ale reszta nie do końca mi pasuje, ponieważ bo czwarte przykazanie brzmi: czcij ojca swego i matkę swoją. A co ma z tym wspólnego hymn narodowy czy kłótnia rodzeństwa?
No tak, masz rację. Nie da się wyjaśnić tego tylko scenkami. Więc zacznijmy od podstaw. Czy wiesz, co oznacza słowo czcić?
Kochać?
Niezupełnie. Słownik języka polskiego podaje taką definicję. Czcić to znaczy oddawać religijną cześć, otaczać wielkim szacunkiem, oddawać hołd, okazywać pamięć, obchodzić jakieś święto. Oddawać cześć religijną odpada, ale otaczać wielkim szacunkiem pasuje idealnie.
Czyli szanować mamę i tatę?
Zgadza się.
No dobra, rozumiem. Czyli szanować to modlić się za, modlić się za nich, nie mówić o nich źle, opiekować się nimi, gdy chorują.
Zgadza się.
A reszta scenek, co ma wspólnego z czwartym przykazaniem?
Kluczowym słowem jest czcić, to znaczy otaczać wielkim szacunkiem. Czwarte przykazanie jest jak worek. Zmieści się w nim wiele rzeczy i osób, które należy otaczać wielkim szacunkiem. Na przykład babci, dziadka, w ogóle osoby starsze, rodziców, lekarzy, nauczycieli. I posłużę się takim przykładem. Ktoś nie zgadza się z decyzją nauczyciela, albo po prostu go nie lubi. Ale tak czy tak powinien cały czas otaczać go szacunkiem ze względu na to, jaką pełni funkcję. Albo trzeba czcić rodziców, nawet jeżeli sobie na to nie zasłużyli. Bo jak wiadomo, nie każdy rodzic jest ideałem.
Okej, roz- rozumiem.
Cieszę się. Poprzednie scenki przedstawiały ludzi, którzy łamią czwarte przykazanie. Teraz pokażemy te same scenki, ale z właściwym zakończeniem.
Która jest godzina?
Ósma.
A o której miałaś być w domu?
O siódmej.
I?
I przepraszam.
A dlaczego się spóźniłaś?
No bo wszyscy, bo mi telefon się rozładował, nie miałem jak zadzwonić i nie wiedziałam, która jest godzina.
Wiesz, że trzeba, wiesz, że trzeba będzie sobie karę za to wybrać?
Tak, będę miesiąc bez telewizora i komputera.
No nie przesadzaj, wystarczy dwa dni.
Dobrze.
Dzień dobry. Pochować wszystko, co nie jest związane z lekcją, wyciągamy zeszyty. Kto mi przypomni, jaki był ostatni temat lekcji? Proszę.
Otwieranie pliku, modyfika- modyfikowanie, kopi- kopiowanie i wklejanie rysunku.
No dobrze. O co chodziło w tym temacie? Proszę mi przypomnieć.
Trzeba było narysować żółwia.
Dobrze.
Przepraszam, chłopczyku, ale powinieneś ustąpić tej starszej pani.
Przepraszam, ma pani rację.
Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o hymnie Polski. Ale najpierw muszę wam przypomnieć, że kiedy słyszymy słowa do hymnu, wstajemy i głośno śpiewamy. Stoimy na baczność. Zrozumiano? Tak. Dobrze. Do hymnu! Głośniej! Dobrze.
Zuzia, ja chcę dzisiaj grać pierwsza na komputerze.
No to jeszcze trzydzieści minut i cię puszczę.
Nie, piętnaście.
Nie, trzydzieści.
Piętnaście.
No dobra, niech ci będzie.
No to za piętnaście minut przychodzę.
Szacunek do swoich rodziców. To jest to, co powinniśmy w swoim sercu mieć. W opisie tego filmu znajdziecie link do brata Antoniego, który jeszcze podsumuje tą dzisiejszą jednostkę lekcyjną. Widzieliśmy na filmie wcześniej te pięć sytuacji odnoszących się do rodziców, do starszych, do nauczycieli, do ojczyzny. Bo Jan Paweł drugi powiedział takie słowa, że ojczyzna to moja matka ta ziemia. Ojczyzna.
I dlatego powinniśmy z szacunkiem odnosić się do hymnu, do symboli narodowych, do miejsc narodowych, do muzeów, do pomników pamięci, nie niszczyć. Przypomnijmy sobie teraz na koniec. Przede wszystkim czwarte przykazanie zachowujemy w tej kwestii. Słucham, kocham, szanuję rodziców starszych, nauczycieli, przełożonych. I po trzecie, kocham i modlę się za naszą ojczyznę. Wszystko, co z Polską związane. Prośmy Matkę Bożą, aby pomogła nam wypełniać czwarte przykazanie i Jezus także, by czynił nas posłusznymi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i godzinę śmierci naszej. Amen. Trzymajcie się i bądźcie wierni przykazaniu czwartemu, abyście długo żyli i czynili sobie ziemię poddaną. Niech was Pan błogosławi Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Dziękuję, z Bogiem. Pomódlcie się bezpośrednio po tej lekcji intencji pokoju na świecie, w naszej ojczyźnie. Modlitwę macie w opisie tego filmu. Z Bogiem, trzymajcie się.